Kochane bliźnięta, horoskop na 2026 dla Was. Troszkę przyciszę tą muzykę i zobaczymy, co słychać u Was. Tak ogólnie zobaczymy, co karty chcą powiedzieć Wam. W ogóle karty Wam wypadają. Już drugi raz nagrywam film. Znaczy to, że ten rok będzie bardzo zaskakujący, intensywny. Bardzo dużo wydarzeń może Was zaskoczyć. I możecie też często zmieniać plany lub przyjdzie coś nieoczekiwanego dla Was z góry, co Wam tutaj też pokrzyżuje plany. Taki rok macie. Początek roku będzie tak bardziej skupienie na sobie, na tym, co ja bym chciała w swoim życiu zmienić, co bym chciała w swoim życiu osiągnąć. Może niektórzy zrobią sobie plan marzeń na 2026, taką tablicę z życzeniami. Niektórzy będą zmieniać stosunek mentalny do ludzi, do świata, do siebie, odżywiać się lepiej lub delektować się w różnych aspektach swojego życia. Karty pokazują, że niektóre bliźnięta pójdą w nowe, otworzą po prostu sobie takie horyzonty na nowość w każdym kontekście też swojego życia, że ich nikt po prostu nie powstrzyma i nie zatrzyma. Tu będziecie mieli w miłości dużo osób do wyboru. Zastanawiać się będziecie i wybierać, kto jest dla waszego życia najlepszą opcją i partią życiową i z kim tak naprawdę będziecie chcieli spędzić resztę swoich dni. Więc w miłości bym powiedziała tutaj no ciekawie, hucznie, zagadkowo, miłośnie, ale macie naprawdę, będziecie mieli dylematy i wybory w przyszłym roku. Tu widzę, że za kimś możecie tęsknić i ta osoba za wami też. Tylko ta osoba ma bardzo dużo strachów i lęków związanych z przyjściem do was i ona nie chce wam też zaoferować zbyt dużo. Dlatego wy będziecie się pakować i będziecie ruszać w nowe. Dla mnie zakończycie pewien rozdział swojego życia i wybierzecie się na nową, jak się mówi, ulicę, aby zdobywać świat.
Kochani, tutaj jak mówiłam, będziecie mieli do wyboru parę osób. Widzę na pewno dwie osoby. Tutaj Wy będziecie wybierali, tutaj Wy będziecie jakby rozstrzygiwali, kto do Was pasuje, a kogo trzeba pożegnać. Będziecie kierowali się przeczuciem, intuicją i dla Was, to właśnie dla Was w tym roku zaświeci te słońce, kochani. Będziecie mogli zbudować rodzinę, o jakiej kiedyś marzyliście, a której po prostu nie macie, lub jeżeli macie kłopot w rodzinie, to ta wasza rodzina się polepszy, tak? Wasza rodzina jakby będzie żyła w zgodzie, będzie się uśmiechać do siebie, będziecie ze sobą rozmawiać, będziecie jakby się komunikować i rozumieć wzajemnie. Ta osoba, którą nie wybierzecie, będzie bardzo rozczarowana i wpadnie też w taką depresję. No ale naprawdę kierujcie się intuicją, bo Wam przyniesie ta intuicja i serce naprawdę tą drogą, którą powinniście kroczyć. Jeśli chodzi o pracę, bardzo fajne wybory. Będziecie też tutaj jakby słuchać się swoich mentorów, szefów, żeby wbijać się jeszcze na wyższe tutaj aspekty swojej kariery. Jeżeli ktoś inwestuje, to posłuchajcie się doświadczonych już ludzi i tutaj możecie także uzyskać jakieś fajne dochody finansowe w przyszłości. Zostawić trzeba przeszłość za sobą, pouzdrawiać się mentalnie, psychicznie i zdrowotnie, nabrać siły i w Waszym życiu wszystko się, kochani, pozmienia. To jest naprawdę rok zmian i nieprzewidywalnych zdarzeń dla bliźniąt, tak? Też nie ufajcie na przykład mężczyźnie, który wraca, odchodzi, wraca, odchodzi, bo on znowu przyjdzie i odejdzie. Taka jest tutaj rada. Macie o siebie zawalczyć, macie się sobie podobać, macie siebie kochać i to wszystko u Was powinno być w roku 2026 na pierwszym miejscu. Jesteście bardzo empatyczni, jesteście bardzo pomocni, więc tutaj pomoc dla drugiego człowieka jest Was po prostu wpisana jako dobra karma, tak?
Czy coś jeszcze? Ja bym powiedziała, co zasiejecie, to zbierzecie plony, tak? Rozwijać się, rozwijać, robić sobie kursy, szkolenia, tutaj afirmacje stosować, bo one tak naprawdę przyniosą tutaj nieoczekiwane korzyści w każdej dziedzinie, o którą poprosicie. Macie tak naprawdę, kochani, rok cudów, zmian i spełnionych, kochani, życzeń. Samotne osoby mogą poznać kogoś przez internet lub w pracy. Wszystkiego dobrego, kochane bliźniaki. Mam nadzieję, że Wam się horoskop podobał. Możecie dać tutaj lajka, serduszko, jeżeli się podobało. A ja już zapraszam na następny znak. Wszystkiego dobrego.